Cześć! Dzisiejszy film będzie o modelowaniu włosów z wykorzystaniem szczotki i suszarki. Wcześniej robiłam film, w którym skupiłam się na modelowaniu włosów przy użyciu loków kosuszarki, ale jednak na co dzień mi się najbardziej sprawdza modelowanie włosów właśnie oddzielnie, szczotką i przy użyciu suszarki i, i szczotki oddzielnie. I chciałam dzisiaj w tym filmie wytłumaczyć Wam dokładnie, na co zwracać uwagę, na jakie szczegóły zwracać uwagę, żeby to modelowanie wyszło Wam jak najlepiej. Zacznijmy od podstaw. Do modelowania włosów potrzebujecie szczotkę okrągłą i suszarkę. I najlepiej, kiedy nie są to e, przypadkowe szczotki i przypadkowa suszarka, tylko najlepiej, kiedy to jest taki porządny, dobry, profesjonalny sprzęt. Ja tą szczotkę i suszarkę mam chyba już z pięć lat, one są w super stanie, także dobry sprzęt posłuży Wam naprawdę długo e, i nie będziecie się męczyć, po prostu będzie to dużo łatwiejsze. Fajnie też jest mieć dobrą szczotkę do rozczesywania włosów, zwłaszcza jeśli macie włosy długie i plączące się, to też taka dobra szczotka rozczesująca włosy bardzo Wam ułatwi życie. Kolejna bardzo ważna rzecz to kosmetyki. Z tym, że kosmetyki to jest temat rzeka, nie będę tutaj się tak bardzo zagłębiać w to. Tutaj użyłam szamponu z Revlona Experience nawilżający i y, odżywka z Biolage. Natomiast jeżeli chodzi ogólnie o kosmetyki, to tylko powiem Wam tyle, że kosmetyki nie mogą być zbyt naturalne, bo wtedy nie działają i włosy się wysuszają. Natomiast kosmetyki, które mają zbyt dużo silikonów, jakichś sztucznych składników, też szkodzą włosom, więc po prostu musi być w tych wszystkich kosmetykach zachowana równowaga. Przechodząc już do samego w sobie modelowania. Modelowania nie zaczynam nigdy na zbyt mokrych włosach. Zawsze najpierw chwilę chodzę w ręczniku, czekam aż nadmiar wody wchłonie się w ręcznik. Później nakładam zawsze jakiś preparat taki nawilżający bądź termoochronny. Rozczesuję włosy od końcówki ku górze. Jak przechodzę ku górze, to najpierw tak bardziej po wierzchu, a później dopiero w szczotkę tak zagłębiam w głąb włosów, żeby włosów po prostu nie pourywać. Rozczesując włosy też dużą uwagę przykładam dla baby hair. Jeżeli macie problem z baby hair, to też bardzo ważne, żeby na samym początku, zanim one jeszcze zdążą wyschnąć i się zakręcić, żeby je tak rozczesać i maksymalnie przygładzić do przodu, do twarzy. Wtedy jak je się tak na samym początku dobrze rozczesze i nie pozwoli się im na to, żeby one samoistnie wyschły, to jest szansa, że później nam się lepiej będą układać. Po takim dokładnym rozczesaniu włosów później jeszcze raz osuszam je ręcznikiem i przechodzę do suszenia. Suszenie zaczynam także od baby hair. Najpierw tak porządnie do przodu przygładzam i suszę. I modelowanie też zaczynam od baby hair, więc dopiero jak już mam ogarnięte baby hair, to wtedy mogę przejść do podsuszenia reszty włosów. Jeśli podsuszycie najpierw całe włosy i na koniec zostawicie sobie te baby hair i one wyschną już w takiej formie skręconej, to później bardzo ciężko jest je wyprostować, już wtedy zostaje tylko prostownica.
Następnie przechodzę do suszenia całych włosów i włosy suszę tak właśnie głową do dołu. Jednocześnie też przechodzę do takiego modelowania, które jest tak naprawdę bardziej wygładzanie włosów na szczotkę. I przeciągam po włosach po prostu właśnie tą okrągłą szczotką i za nią suszarką. Takie coś zajmuje mi mniej więcej dziesięć minut i włosy są dużo bardziej gładkie niż, niż bez tego, niż po samym suszeniu. I daje mi to bardzo fajny efekt. Jeszcze tylko oczywiście więcej uwagi przykładam grzywce, żeby ładnie się układała na zewnątrz od twarzy. No i jest super. Oczywiście jeszcze lepsze efekty da wyciągnięcie włosów pasmo po paśmie, zwracając szczególną uwagę na końcówki. Naprawdę warto na końcówki tak jeszcze dokładniej je wyciągnąć, podwinąć trochę, to wtedy ta fryzura jest jeszcze ładniejsza. Co jest bardzo, bardzo istotne i w sumie o tym powinnam powiedzieć już na samym początku, ja przez cały czas tego modelowania nie używam gorącego powietrza. Używam ciepłego powietrza do podsuszenia włosów, ale później już modelowanie mm, robię tak, że najpierw używam ciepłego powietrza, a później jak już kończę dane pasmo, czy, czy po prostu podsuszam jeszcze końcówki, no to na sam koniec daję chłodne powietrze i to sprawia, że włosy się jeszcze ładniej wygładzają, domyka się łuska włosów. To tak samo jak z myciem, na koniec warto jest dać chłodniejszą wodę, tak samo z modelowaniem fajnie jest na koniec modelować chłodnym powietrzem. Dopracowuję jeszcze grzywkę, rozczesuję włosy, tak całe włosy jeszcze raz dokładnie rozczesuję, na końcówki daję olejek i jak mam po modelowaniu włosy takie za bardzo rozwiane, no to trochę lakieru, żeby je usztywnić, tylko nie mylić ze skorupką, bo to zależy oczywiście, jakiego lakieru używacie. Ten z L'Oreala jest naprawdę super, bo po nim włosy dalej są takie elastyczne, ale nie są takie rozwiane, więc bardzo mi się podoba ten efekt. Dlaczego takie modelowanie włosów jest dużo lepsze niż prostowanie włosów prostownicą? To dlatego, że prostując włosy prostownicą trochę je przysmażamy. No i tam jak wyprostujemy włosy raz, dwa razy w miesiącu, użyjemy prostownicy lub lokówki, to nic się włosom nie dzieje. Ale takie, wiecie, na co dzień, jakby notoryczne używanie prostownicy bardzo mocno włosy osłabia, wysusza i, i włosy przechodzą po prostu katorgi, zwłaszcza jak są już rozjaśniane, czy chcecie włosy zapuścić, no to prostownica jest jak najbardziej niewskazana. Raz na jakiś czas ok, ale na co dzień to nie jest dobry pomysł.
No i też oczywiście prostując włosy prostownicą, no to włosy robią się takie oklepnięte, takie na maksa wygładzone i takie płaskie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zapraszam do subskrypcji i pamiętajcie o dzwoneczku, żeby być na bieżąco z nowo pojawiającymi się filmami.